Cześć, witajcie, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Moje czołgi premium, czyli serii, w której prezentuję wam pojazdy premium, jakie znajdują się na moim koncie, recenzuję je i ewentualnie w swojej skromnej opinii mówię, czy według mnie warto je zakupić, czy też nie warto. Dzisiaj na tapet piąty tier, ani wysoko, ani nisko, a będzie to T trzydzieści cztery Shielded, czyli po prostu jedna z wielu wersji T trzydzieści cztery, tak jak T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, który ma jeszcze wersję M, jeszcze inne wersje, także, yy, także jest tych czołgów trochę i tutaj właśnie mamy odpowiednik radzieckiego T trzydzieści cztery, który znajduje się w drzewku, tak samo jak właśnie kolejny następca, czyli T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć ma również T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M. Ale czy T trzydzieści cztery Shielded opłaca się zakupić i po prostu czy opłacałoby się na niego wyłożyć pieniądze, kiedy byłby on dostępny do zakupu, czy też nie, tego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Na chwilę obecną czołg nie jest dostępny, był on nagrodą za dość proste misje kilka lat temu i stąd też ten pojazd mam. Więc na początek, może zanim przejdę do omówienia statystyk, tak jak to zawsze robię, to spójrzmy sobie na porównanie obu tych pojazdów, czyli T trzydzieści cztery Shielded z T trzydzieści cztery normalną. Jeżeli chodzi o normalną y, konfigurację tutaj T trzydzieści cztery, to y, wybrałem po prostu konfigurację maksymalną plus dwa perki, braterstwo i naprawa, y, tak jak to mam, y, tak to mam na T trzydzieści cztery Shielded i tak samo wziąłem te same moduły, żebyśmy mogli sobie porównać te dwa pojazdy. Także moi drodzy, na początek średnie uszkodzenia na korzyść zwykłego T trzydzieści cztery, pięć uszkodzeń różnicy i pięć penetracji różnicy, czyli działko troszkę lepsze mamy w zwykłym T trzydzieści cztery. Szybkostrzelność na duży plus dla Shielded, osiemnaście pocisków na minutę, zwykły niecałe trzynaście. No, ładowanie działa to samo, Shielded trzy przecinek trzy sekundy, zwykły cztery siedemdziesiąt. Także znowu korzyść tutaj dla premki. Jeżeli chodzi o prędkość obrotu, działa tak samo, yy, tak samo tutaj yy, wygrywa oczywiście zwykły, yy, zwykły T trzydzieści cztery, chciałem powiedzieć Shielded, ale nie. Także yy, w tej statystyce właśnie wygrywa zwykła T trzydzieści cztery. Yy, to samo opuszczenie działa osiem stopni, czas celowania na korzyść premki. Yy, jak widzicie, różnica jest yy, pół sekundy. Rozrzut na korzyść zwykłego zero czterdzieści jeden i naprawdę jest to duży minus tego czołgu, bo przez ten rozrzut, mimo że mamy bardzo szybkostrzelne działo, to naprawdę czołg często nie trafia. Średnie uszkodzenia na minutę na korzyść premki prawie dwa tysiące, zwykły niecałe tysiąc pięćset. Yy, punkty życia znowu na korzyść premki, tutaj siedemdziesiąt punktów różnicy. Pancerz, no i tu największe załamanie, no bo teoretycznie mamy opancerzoną wersję T trzydzieści cztery, a w praktyce mamy taki sam pancerz na kadłubie i gorszy pancerz na wieży niż w radzieckim odpowiedniku z drzewka. Także pancerz tutaj zawodzi, niestety.
Moc silnika taka sama, masa lżejszy jest T trzydzieści cztery zwykły. Prędkość maksymalna sześćdziesiąt na godzinę, dwadzieścia dwa do tyłu w obu przypadkach. Moc na tonę lepsza w podstawowym T trzydzieści cztery. Prędkość obrotu lepsza w podstawowym T trzydzieści cztery. No i zasięg widzenia, jak widzicie, tak, e, znaczy zasięg sygnału taki sam, zasięg widzenia na lekką korzyść zwykłego T trzydzieści cztery. Także jak widzicie, y, i jeden, i drugi pojazd jest w czymś dobry. Y, jeden jest dobry w tym, drugi jest dobry w tym. Także tak naprawdę musimy się zastanowić, czego my oczekujemy od pojazdu. Y, dlatego, że widzieliśmy już statystyki, nie będę ich już tutaj porównywał, więc przejdziemy sobie od razu do podzespołów. Mamy tutaj, e, oczywiście dosyłacz, wentylację i turbo. E, sześćdziesiąt pocisków zwykłych, dwadzieścia pięć goldowych, pięć haeków. Haeków nie musicie brać, są bezużyteczne, ale czołg ma na tyle dużo pocisków, że nie robi to większej różnicy, jak parę tych haeczków weźmiecie. E, duży, mały zestaw, mała apteczka, duża gaśnica, mój standardowy zestaw. No i załoga czteroperkowa. Osobiście standardowo jak na czołgi średnie zalecam tutaj braterstwo broni, naprawę i później perki wspomagające celowanie, celowanie w ruchu, czyli gładka jazda, yy, na przykład, albo jest jeszcze ten drugi perk, teraz nie pamiętam jak się nazywa, strzał z biodra, o, jeszcze jest strzał z biodra, też go możecie wziąć. No i oczywiście intuicja, bardzo dobry perk, wręcz bym powiedział, że wymagany w obecnym wocie, także takie perki wam polecam. U mnie to wygląda w sposób następujący. Yy, aczkolwiek załoga jest stara i nie do końca była robiona tak, jak powinna być robiona, dlatego też przedstawiam wam zestaw perków, które powinniście tutaj mieć, czyli właśnie braterstwo, naprawa, perki wspomagające strzelanie w ruchu oraz intuicję. To jest to, co powinniście sobie wybrać, moim oczywiście skromnym zdaniem. A jak ten T trzydzieści cztery Shielded się zachowuje na polu walki, to zobaczymy sobie już w bitewce. Tyle suchych danych, zapraszam na bitwę. No i moi drodzy, jesteśmy w bitewce, jak widzicie mapa Pilzno, losowanie na piąteczki, czyli całkiem sensowne losowanie. Yy, całkiem fajnie to wygląda, mamy same piąte tiery. Osobiście czołg na szóstkach się nie sprawdza, pot-, potrafi mu brakować penetracji, o pancerzu nie wspomnę, ale no jednak jest to met, ale jednak tej penetracji brakuje, uszkodzenia też nie są jakieś duże na strzał, także yy, po prostu yy, najlepiej jest właśnie jak was rzuci na piątki, jeszcze lepiej jak was rzuci na czwórki. No mnie rzuciło akurat w tym meczu tak, yy, jako że mam tutaj yy, losowanie powiedzmy na topkę w cudzysłowie, będę walczył z czołgami mojego poziomu, to postanowiłem pojechać sobie tutaj w okolice miasta i spróbować zaskoczyć czołgi ciężkie przeciwnika, oddając kilka strzałów w przejeżdżające maszyny. Taki był mój plan na tą bitewkę.
A co z tego wyszło, to zaraz zobaczycie. Oczywiście bitewka to powtórka, bo po prostu chciałbym wam pokazać jakąś bitwę, gdzie rzeczywiście się coś działo, a nie losową bitwę, tak to kiedyś dawno temu było. Także y, pojechałem sobie tutaj w te ruiny, no i postanowiłem, że spróbuję zaskoczyć tutaj przeciwnika. Czasami ktoś tutaj próbuje przejechać i wtedy właśnie mogę spokojnie oddać jeden, dwa strzały yy, bez żadnego problemu. Jaki jest plus tego pojazdu? Szybkostrzelne działo, o czym mówiliśmy sobie w, w tym jakby podsumowaniu, w porównaniu tych pojazdów. Szybkostrzelne działo, które ładuje trzy sekundy, naprawdę pozwala nam oddać salwę pocisków w przeciwnika, kiedy próbują przejechać. A dodatkowo mamy tutaj sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jednak ten czołg się trochę zbiera i to warto zauważyć, to możecie widzieć teraz. Ale mobilność jest na tyle poprawna, że pozwala nam dojeżdżać w różne miejsca i zajmować strategiczne punkty na mapie. Tutaj próbuję się zasadzić na Skodę, jak widzicie udaje mi się. Przełączyłem na Golda, żeby K W jeden przebijać, ale widzę, że już jest Skoda, także postanawiam, że jednak zostanę na zwykłych. Ale ona uciekła, więc muszę używać Golda. Zwykłymi pociskami byłoby trudno tą K W jeden przebić. Jak widzicie, yy, korzystam z mojego szybkostrzelnego działa, tu niestety nie trafiam, ale staram się wychylać, yy, wychylać po prostu na przeciwnika delikatnie, tak żeby samemu nie zgarnąć obrażeń. Kiedy przeciwnik strzela, wychylam się i zadaję po prostu obrażenia. Nieduże, bo widzicie, klepię sobie po stówce, ale już siedemset obrażeń, znaczy sześćset pięćdziesiąt sobie mam naklepane pierwszego fraga. Swoje H P już spłaciłem, nie tracąc w ogóle punktów życia. No, trzy do zera, atak nam ładnie poszedł. Niestety widzę, że przeciwnicy atakują naszą bazę i to nie jest dobre. Teraz próbowałem wyspotować przeciwników, jak widzicie udało mi się, ale niestety artyleria się mną zainteresowała. Przełączyłem się już na zwykłe pociski i jak widzicie oddaję strzał i niszczę drugiego przeciwnika, a teraz walę na ślepo i niszczę trzeciego. Także całkiem sporo fragów udało się tutaj narobić. Jest sześć do dwóch, bitewka całkiem fajnie się układa, straciliśmy jedną artę, więc nic straconego tak naprawdę. I teraz y, Mitsu się wykrywa. I widzę, że on jest na awku, niemniej postanowiłem go zdjąć, bo bałem się, że on się obudzi i po prostu mnie zmasakruje. Jednak jest to czołg ciężki, dlatego postanowiłem, że trochę z niego postrzelam. Niestety lew się mną zainteresował, więc za chwilę się będę stąd ruszał. Jak widzicie, udało się tutaj go trafić i teraz ostatni strzał, niestety fraga mi w cudzysłowie ukradli i tego zasrańca w lewchu w końcu spotkałem, jak ja tej arty nienawidzę. Niestety nie trafiłem, a właściwie trafiłem bez przebicia, ale udaje mi się tą artę zniszczyć. Robię czwartego fraga, tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden uszkodzeń. No jak widzicie, bitwa nie jest jakoś e, super, e, super trudna, przeciwnicy są dość łatwi, jeszcze troszkę damage'a udało się na tym awku tutaj naklepać.
Niemniej, jak była możliwość, uznałem, że lepiej tego awka dobić, niż miałby się on obudzić, nie? Więc mam już tysiąc dwieście uszkodzeń, ponad, zrobiłem już prawie dwukrotność swojego H P i do tego cztery fragi, więc bitewka układa się całkiem nieźle, a mamy dopiero dziesięć do czterech. Więc jak widzicie, szybkostrzelne działo daje radę, ale niskie uszkodzenia sprawiają, że przeciwnicy się nas totalnie nie boją, nie? Dodatkowo pancerz, wiecie, sama nazwa zobowiązuje do tego, że jest to opancerzona wersja, która wcale opancerzona nie jest. I na to warto sobie brać poprawkę. Niemniej jest to naprawdę całkiem niezły pojazd i nie oszukujmy się, jest dużo lepszych piątych tierów. Sam uważam na przykład, że zwykła T trzy cztery jest lepsza niż ten yy, odpowiednik, bo jak widzicie niby jeździ sześćdziesiąt na godzinę, ale w praktyce ma biedę, żeby się rozpędzić do takich wartości, nie? Yy, no, a wracając do bitewki, teraz widzę Wolverina. Yy, wyjeżdżam na niego, już jest koniec bitwy, mogę sobie pozwolić na przyjęcie strzału i jak widzicie dobijam tutaj i tracę bardzo dużo H P i to był, powiem wam szczerze, mój chyba największy błąd w tej bitwie, bo straciłem po prostu jedną trzecią H P głupim wyjazdem, gdzie mogłem tego uniknąć i niestety robiąc tysiąc pięćset damage'a i szóstego fraga zostaje zniszczony tutaj przez y, M cztery. No i niestety udaje mu się mnie przebić, tak jak mówię, czołg ten nie ma pancerza i zostaje zniszczony przez ten pojazd. Jak widzicie, miał dużo szczęścia, tak jak widać, gdzie mnie trafił, to udało mu się bez większego problemu mnie przebić. No i tak oto bitewka się kończy piętnaście do dziewięciu, a ja robię sześć fragów, tysiąc pięćset trzydzieści siedem damage'a. Także moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do screenów końcowych. No i moi drodzy, jesteśmy już na screenach końcowych. Niestety miałem problemy z W O T Replace'em, dlatego jestem na stronie W O T Record. I tutaj na szczęście udało się powtórkę przesłać. Jak widzicie, za tą bitewkę zdobyłem pierwszą klasę i medal oczywiście z tych takich lepszych, no specjalistę tych pomniejszych medalów nie ma co liczyć. tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem damage'a, sześć fragów dało tysiąc dziewięćdziesiąt trzy expa bazowego, także całkiem nieźle. dwadzieścia dwa strzały oddane, dziewiętnaście trafień, osiemnaście przebić, skuteczność całkiem fajna. No i tak naprawdę z ważniejszych statystyk, co nas tutaj interesuje, to oczywiście zarobek. Musiałem się wspomagać goldem i co jest problemem tego pojazdu, to często tym goldem musimy się wspomagać, dlatego też jako czołg od zarabiania odradzałbym, bo jak widzicie, po yy, użyciu po prostu materiałów eksploatacyjnych, po naprawie, po zapłacie za pociski wyszedłem ledwie trzy tysiące na czysto bez konta premium. Z kontem premium byłoby to tysiąc dwadzieścia.
E, Niemniej, co sądzę o tym pojeździe? Jest on na pewno grywalny. Gdybym miał mu dać ocenę w skali od jeden do pięciu gwiazdkami, dałbym mu trzy gwiazdki. Jest to typowo przeciętny pojazd, raczej nie warty waszej uwagi, bo zwykły T trzydzieści cztery w mojej opinii jest po prostu lepszy. Ponadto możecie sobie wziąć dużo innych ciekawszych czołgów do zarabiania, aniżeli to. Także jako zarabiaczka nie ma za bardzo sensu, do grania for fun też nie, bo jest dużo lepszych maszyn. Istnieje, jeżeli ktoś go ma, może sobie nim pograć, ten czołg potrafi sprawić radość, jest on w miarę przyjemny w rozgrywce, niemniej nie jest to czołg warty jakichkolwiek pieniędzy. Jak dla mnie gratis to uczciwa cena, więc jeżeli będzie do zdobycia kiedyś w jakichś kolejnych wydarzeniach, to warto się pochylić i zrobić go sobie, jeżeli kolekcjonujecie czołgi premium, tak jak ja. Jeżeli nie, ten czołg nie ma raczej dla was większej wartości. Więc dolar poleca, ale tylko w konkretnym wypadku, czyli do celów kolekcjonerskich. W innym wypadku raczej bez sensu. I to tyle, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało. Zostawcie suba, zostawcie łapkę i widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska!